Hej, witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, ostatnimi czasy dostawałem sporo informacji odnośnie tego, że niektórzy nie wiedzą po prostu, skąd brać jakieś mody, czy też pobierać aktualizacje do farminga. Dotyczy to głównie osób tych, które mają pudełkową wersję gry. Ja wersję gry mam swoją na Steamie, dlatego też postanowiłem nagrać taki odcinek, żebyście mogli wszyscy sobie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Tak więc na oficjalnej stronie Farminga, aby pobrać aktualizację gry, wchodzimy w Updates i tutaj mamy najnowszą aktualizację gry na samej górze, oczywiście Farming Simulator 19, do 17 mamy niżej, tak więc to nie jest zbyt skomplikowane. Tutaj mamy wersję językową, sobie wybieramy i klikamy pobierz. Jeżeli tutaj mamy ustawiony automatycznie język polski na tej stronie, to też nie ma problemu, bo automatycznie tutaj nam się ustawi wersja językowa polska do pobrania. Następnie przechodząc, skąd brać mody. Ja do swojej głównej serii na kanale pobieram mody z oficjalnego ModHuba. Raczej się chyba nie zdarza, żebym brał jakieś mody z innych stron do tej swojej serii. Mam w planach może jakieś tam kilka odcinków o takich najciekawszych modach, nie tylko z oficjalnego ModHuba, ale też z innych stron. Na chwilę obecną jestem tam na etapie tego przeglądania. Tak więc tutaj na oficjalnej stronie mamy też bardzo fajnie to podzielone. Mamy też tutaj jeszcze ModHub do Farming Simulatora 17. Ale tutaj na przykład mamy też podzielone wszystko na kategorie. Najnowsze, najpopularniejsze, popularne, prefaby, kategorie tutaj mamy już tak bardziej wyszczególnione, czyli obiekty mapy, paczka jakichś modów, małe ciągniki średnie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj macie też na tej stronie ocenione te mody. Te mody możemy pobierać również za pomocą gry, to najważniejsze, ponieważ w momencie, gdy wchodzimy do gry, mamy tam zakładkę mody i te mody również znajdują się w tej zakładce. Aby wszystkie te mody to można było sobie zobaczyć, trzeba chyba w tej zakładce nacisnąć przycisk X, z tego co pamiętam. I wtedy pokazują nam się wszystkie mody, a nie tylko te na takiej jakby stronie głównej. To są chyba te najpopularniejsze, mi się wydaje, wtedy tylko widzimy. A po wciśnięciu przycisku X widzimy wszystkie. Następnie strona lsworld.pl. Tutaj też znajdziecie szereg różnych ciekawych modów. Z tej strony, tak jak mówiłem, nie pobieram zbytnio modów, ale jest to jedna z takich stron, gdzie raczej nie nadziejecie się na jakieś tam zawirusowane pliki czy coś w tym stylu. Śmiało możecie z tego pobierać i znajdziecie tutaj, myślę, o wiele bogatszy asortyment modów, ponieważ na przykład nie możecie z oficjalnego ModHuba pobrać modów, z którymi Giants nie ma podpisanej umowy, a tutaj na przykład mogą sobie tworzyć różnego rodzaju i to już pobieracie typowo na własną odpowiedzialność, tak?
Ale mówię, że raczej nie nadziejecie się tutaj na nic takiego, co mogłoby, nie wiem, w jakimś stopniu zawirusować wasz komputer. Jest to taka dosyć w miarę zaufana strona, że tak powiem. Następnie mamy lsportal.eu. No i tutaj też mamy szereg ciekawych modów. Na pewno znajdziecie sobie tutaj coś dla siebie. Na górze mamy również wyszczególnione i to ta strona ma mody również do innych gier, m.in. Euro Truck Simulator, Farming Simulator 15, 13, Pure Farming 18, Farming Simulator 17 i Cattle and Crops. Tą gierką kiedyś się coś tam interesowałem, sprawdzałem, jak to tam wygląda, ale nie urzekła mnie. Jedyne, co tam jest chyba, to z tego co pamiętam gleba 3D, taka dosyć ciekawa. Modów tutaj też, jak widzicie, nie ma zbyt wiele, a wchodząc w Farming Simulator 19 mamy tych modów naprawdę ogromną ilość. Nie do końca jestem pewien, czy trzeba się tutaj logować i rejestrować na tej stronie. Z tego co mi się wydaje, to tutaj na tej stronie nie musimy się logować, na ls World, na ModHubie nie musimy się logować, a na tej stronie nie wiem, bo nie pobierałem stąd modów, aczkolwiek znajomi mi mówili, że jest to całkiem fajna strona. Tutaj mamy fajnie podzielone na marki, więc jak widzicie tutaj możemy sobie ściągnąć kilka ciekawych modów. Może jeszcze gdzie te mody musimy umieścić. Te mody w momencie, gdy je pobierzemy, mamy oczywiście je w zakładce pobrane. Musimy skopiować. Przeważnie te mody są już gotowe, po prostu kopiujemy lub wycinamy je z tego folderu i wklejamy do folderu w naszych dokumentach. Szukamy sobie folderu Farming Simulator 19 i tam w tym folderze mamy zakładkę mods, folder i tam to musimy wkleić. Później oczywiście w grze musimy sobie zaznaczyć, żeby ten mod był aktywny, tak więc nie zapominajcie o tym. Może jeszcze nagram taki właśnie odcinek, jak to wygląda w grze, jeżeli chodzi o pobranie tych modów. Jeżeli będziecie chcieli taki odcinek zobaczyć, oczywiście piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam, hej.